Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie dotyczącym sytuacji epidemiologicznej na terenie powiatu tomaszowskiego. Obecnie, proszę Państwa, na kwarantannie przebywa ponad dwa tysiące dwieście osób, natomiast osób izolowanych, czyli z potwierdzonym COVID dziewiętnaście, w całym powiecie jest ponad dziewięćset siedemdziesiąt osób. Jest to niewielki spadek, natomiast cały czas te liczby są wysokie i to niestety powoduje, że coraz więcej osób jest izolowanych i przebywa na kwarantannie. Tomaszowskie Centrum Zdrowia cały czas jest tym szpitalem tak zwanym covidowym w pierwszej linii frontu. Na ponad czterysta pięćdziesiąt łóżek, sto siedemdziesiąt sześć łóżek dedykowanych jest decyzją wojewody łódzkiego dla chorych na COVID dziewiętnaście. Obecnie mamy tendencję wzrostową. W zeszłym tygodniu mieliśmy liczbę chorych hospitalizowanych, którzy przebywali na oddziałach covidowych w okolicach stu, natomiast dzisiaj mamy ich ponad sto trzydzieści. Cały czas funkcjonują oddziały covidowe na dotychczasowym oddziale wewnętrznym, na oddziale laryngologicznym, na oddziale neurologicznym i oczywiście na dedykowanym, czyli obserwacyjno-zakaźnym. Jeżeli chodzi o oddziały wewnętrzny, laryngologiczny i neuro-, i neurologiczny, no to w większości przypadków osoby kierowane są do szpitali ościennych. Jeżeli chodzi o oddziały zabiegowe, chirurgia, onkologia, ortopedia, urologia, w miarę, niestety w miarę funkcjonują normalnie, natomiast też tam zdarzają się, proszę Państwa, osoby, które są zakażone, przez to zabiegi, które odbywają się, są w szczególnym reżimie sanitarnym przeprowadzane. Od ósmego lutego będzie funkcjonował na terenie Tomaszowa drugi punkt dedykowany osobom, które na zlecenie lekarza będą musiały przeprowadzić test w kierunku COVID dziewiętnaście. Do tej pory punkt nasz znajduje się tuż przy ambulatorium na dole, tam na parterze, Szanowni Państwo, w Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Natomiast Od jutrzejszego dnia kolejny punkt będzie na ulicy Mościckiego trzy, vis-a-vis Urzędu Gminy, tu gdzie kiedyś mieściło się Miejski Dom Kultury. Tam też będzie można ze skierowaniami od lekarzy udawać się na ten wymaz. Pytacie Państwo często telefonicznie odnośnie tej kwarantanny. Pozwólcie, że przypomnę. Jeżeli mamy takie skierowanie od lekarza podstawowej opieki zdrowotnej z naszej rodzinnej poradni, to od chwili, kiedy taki lekarz wystawi takie skierowanie, podlegamy kwarantannie. Taka kwarantanna trwa siedem dni, a, a ma to na celu zabezpieczenie państwa, ewentualnie jeżeli byście byli zarażeni, żeby nie zakazić innych osób. Udajemy się na takie, na takie badanie i to jest jedyny wyjątek, kiedy ta kwarantanna dotycząca badania nie funkcjonuje. Wtedy możemy opuścić nasze miejsce zamieszkania i udać się bezpośrednio do punktu wymazowego. Wtedy właśnie ta kwarantanna jest nie, nie, nieczynna, nie, nie, pod, nie podlegacie Państwo, natomiast wracacie po tym, po tym badaniu, Szanowni Państwo, do domu i oczekujecie na wynik testu. Jeżeli test okaże się negatywny, jesteście z tej kwarantanny automatycznie zwalniani przez systemy Sanepidu i Narodowego Funduszu Zdrowia. Zawieszenie kwarantanny lub izolacji ma również miejsce, jeżeli musimy, proszę Państwa, skontaktować się z lekarzem osobiście. Jeżeli lekarz uzna w ramach teleporady, że musicie Państwo przybyć do poradni i poddać się badaniu fizykalnemu, czyli bezpośrednio przez lekarza. Kto nie podlega kwarantannie? Kwarantannie nie podlegają obecnie osoby współzamieszkujące z osobami, które są na kwarantannie. Czyli jeżeli e, współlokator w pracy przebywał z osobą, która jest zarażona, podlega kwarantannie. Natomiast my jako kolejni współlokatorzy już tej, na tej, na tą, tej kwarantannie, tą kwarantanną nie jesteśmy objęci. Drugą, drugą osobą, która nie podlega kwarantannie, jest osoba, która jest w pełni zaszczepiona. Jednak warunek tutaj jest taki, że co najmniej po dwudziestu czterech godzinach, jeżeli nasz współlokator, z którym mieszkamy, jest zarażony, Udamy się na taki test właśnie zlecony przez lekarza rodzinnego i jeżeli ten wynik testu będzie ujemny, również zostajecie Państwo zwolnieni z racji tego, że zostaliście w pełni zaszczepieni szczepionką przeciwko COVID dziewiętnaście. I ostatnią grupą odbiorców, która jest zwolniona z kwarantanny, są to tak zwani ozdrowieńcy, czyli osoby, które już przechorowały COVID dziewiętnaście, jednak nie później niż sześć miesięcy od pozytywnego wyniku testu. Po tym terminie stajemy się osobami jakby niezaszczepionymi i wtedy podejmujemy decyzję, czy będziemy się szczepić i dalej w przypadku zarażenia osoby nam najbliższej nie będziemy podlegać kwarantannie. Proszę Państwa, podczas kwarantanny, to jest bardzo ważne, nie można opuszczać miejsca zamieszkania, miejsca izolacji. Jedynie, tak jak już wspomniałem, jedyną możliwością opuszczenia bądź to izolacji, jak jesteśmy zarażeni, bądź kwarantanny, jeżeli mieszkamy z taką osobą zarażoną, jest sytuacja, gdy to lekarz stwierdzi, że potrzeba jednak tej wizyty, porady osobistej. Wtedy możemy stawić się na żądanie lekarza do takiej poradni, zachowując oczywiście reżim sanitarny, czyli najlepiej udać się swoim pojazdem i nie poruszać się po, po, czy to po mieście, czy po swojej miejscowości. To co ważne, i przestrzegam Państwa przed tym, policja w ramach patroli odwiedza osoby zarówno poddane izolacji, czyli które chorują na COVID dziewiętnaście, jak i osoby, które podlegają kwarantannie. Jeżeli będziemy lekceważyć takie przepisy i okaże się, że policja nie zastanie nas w miejscu zamieszkania, tam gdzie powinniśmy zgodnie z przepisami przebywać, podlegamy, podlegamy karze, która może wynieść aż do trzydziestu tysięcy złotych dla tej osoby, która uchyla się od stosowania właśnie tych przepisów, czy to izolacji, czy kwarantanny. Decyzja co do wysokości tej kary podejmowana jest zawsze indywidualnie, zależy od przewinienia, jakiego dokonamy. Na koniec, Szanowni Państwo, niezmiernie apeluję do Państwa. Sytuacja cały czas jest niestabilna, cały czas przybywa nam chorych, ponieważ odmiana Omikronu ma to do siebie, że jest o wiele, wiele bardziej zaraźliwa aniżeli poprzednie, więc częściej zarażamy się, również zarażamy się niestety, jeżeli nasz organizm jest osłabiony, mimo że jesteśmy zaszczepieni. Dlatego apeluję, Zachowajmy dystans w miejscach użyteczności publicznej, w sklepach, w galeriach. Dezynfekujmy ręce. Jest to bardzo ważne, ponieważ wirus przenosi się na ręcach, którymi później dotykamy różnych części ciała, a przede wszystkim zasłaniajmy usta i nos. Nie zasłaniajmy tylko ust, ponieważ również y, możemy zarazić się bądź kogoś zarazić y, poprzez niezakryty nos. Bardzo, bardzo Państwu serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie.